Konfederacja jest wyborem rolników. Skończymy z rabunkową, antyrolniczą polityką Prawa i Sprawiedliwości i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Konfederacja to realna polityka rolna oparta na gospodarczych podstawach.
Konfederacja wprowadzi bon oświatowy, obroni nasze dzieci przed propagandą L G B T. Oddaj nam swój głos.
Stawiam na energię atomową, inżynier elektryk.
Silne państwo opiera się na gospodarce. Gospodarce w polskich rękach, w rękach polskich rodzin. Radykalnie obniżyć podatki i uprościć prawo. Tak, aby było zrozumiałe dla każdego, a nie tylko dla prawników.
Zdrowa, silna i bogata Polska. Chcę, by Polacy mieli dostęp do zdrowia, a ich prawa nie były łamane.
Tylko nieopodatkowana praca przyniesie dobrobyt. Oddajmy Bogu co boskie, a naszym rodakom to, na co zapracowali. Zdecydowane nie dla podatku dochodowego.
Interes narodowy w polityce wewnętrznej i zewnętrznej na pierwszym miejscu. Stop lewicowej propagandzie, stop masowej niekontrolowanej migracji.
Konfederacja to wybór konsumentów. Dobra żywność polskim konsumentom pochodząca z polskich gospodarstw.
Wolnościowcy.
Narodowcy.
Konserwatyści.
Przedsiębiorcy.
Prawo do życia.
Rolnicy. Konfederacja!
Konfederacja!
Konfederacja nie wchodzi po to na naszą scenę polityczną, żeby zasiąść do tego stołu z dotychczasowymi szulerami. Mówią mi: Krzysiek, wywróćcie ten stół i wprowadźcie nowe reguły gry.